Tak jak w innych dziedzinach gospodarki czy życia potrzebujemy skutecznej edukacji. Najskuteczniejszym kanałem edukacji jest demonstracja, są pokazy i przede wszystkim dobry przykład, dobra pra- praktyka. Dlatego jako Agrointegracja stawiamy na gospodarstwa demonstracyjne, gdzie wypracowujemy najskuteczniejszą technologię produkcji, najwyższy dobrostan zwierząt, najbardziej zrównoważoną uprawę roślin. Zapraszamy kolejnych współpracowników, kolejnych partnerów. Są to najczęściej gospodarstwa rodzinne, które przyjeżdżają spotkać się z tą technologią, dotknąć, sprawdzić, potwierdzić wiarygodność i dopiero w kolejnym kroku są gotowi do tego, żeby wdrażać we własnym gospodarstwie. Współpracujący rolnicy zredukowali koszty produkcji, ponieważ opracowaliśmy wspólnie najskuteczniejsze technologie produkcji, utrzymania zwierząt, które ograniczają nam docelowo koszty. Podsumowując, promują spółdzielczość. Większość gospodarstw, które dzisiaj funkcjonują w Polsce, śmiem powiedzieć, że praktycznie wszystkie gospodarstwa nadają się do współpracy właśnie w ramach spółdzielni. Cześć, jestem Wojtek, jestem rolnikiem z Wielkopolski.